Hej, szefie. Możemy na słowo?
Czego chcesz?
Oboje dobrze wiemy, że Mimzy ciągnie ze sobą kłopoty. Ona czegoś chce, a komu tym razem zaszła za skóry, nie wiemy.
I bez problemu się tym zajmę. Spokojnie, Haskuś. Kto o zdrowych zmysłach chciałby ze mną zadzierać?
Wiesz, nie było ciebie przez jakiś czas i cholera wie, co się z tobą działo.
Nikt nie musi wiedzieć, co się ze mną stało, słodziaczku mały.
Może masz moją duszę, ale nie znaczy, że jestem twoim zwierzakiem!
<laughs> Ależ jesteś.
Powiedział ten, co sam jest na smyczy.
<laughs> Co słucham?
Nic, ja tylko...
Jeszcze jedno twoje słowo, a rozerwę twoją duszę na strzępy, rozgłaszając twoje jęki na każdej radiostacji, która będzie chciała ze mną zadzierać!
Zrozumiałem.
Ślicznie. Haha, świetna pogadanka, mój druhu, musimy ją kiedyś powtórzyć.